W zawodach wystartowały zastępy druhów, zarówno dziewcząt, jak i chłopców z Ochotniczych Straży Pożarnych oraz 28 drużyn OSP z terenu powiatu chrzanowskiego. Zawody, poprzedzone przygotowaniami, rozegrane zostały na boisku Zespołu Szkół nr 1 w Chrzanowie.
Ja przede wszystkim widzę w tym potwierdzenie gotowości, a takiej gotowości bojowej, umiejętności posługiwania się tym sprzętem. Tutaj jest na czas, ale przede wszystkim chodzi również, bardzo wysoko oceniamy jakość wykonania tych zadań. Bardzo mnie cieszy to, że od 3 lat liczba drużyn, zwłaszcza w kategorii młodzieżowych, zwiększa się. No już jest trzykrotnie więcej zawodników niż powiedzmy w 2010 roku. To budzi nadzieję, że nie tylko w celach sportowych, ale również i w tym naszym społecznym ratownictwie dzieje się dobrze.
OSP Moczydło.
Ile lat straży?
3.
Jakie doświadczenia?
No, fajnie jest. Dużo się dzieje i ogólnie.
Czego się już nauczyłeś?
No, rozwijania węży oczywiście, taktyki działań gaśniczych, no i bardzo wielu rzeczy oczywiście, również z kolegami, wiele doświadczeń, nie tylko jako w straży, tylko też również jest gdzie wyjść, co zrobić, no i ogólnie jest bardzo fajnie.
Co takiego fajnego jest w Ochotniczych Strażach?
Przede wszystkim to, że każdy się może do niej zapisać, rozwinąć jakieś swoje zainteresowania, poznać również nowe. No i nie wiem, no każdy musiałby przyjść, sprawdzić, czy komuś po prostu pasuje ten tryb stowarzyszenia, bo to jednak jest stowarzyszenie, więc nikt do niczego nikogo nie zmusza.
A czego się można nauczyć rzeczywiście?
W naszym OSP, na przykład w OSP Chrzanów, mamy głównie nacisk na medycynę, czyli uczymy się udzielania pierwszej pomocy i pomagania innym.
Na torze numer 2 startować będzie obecnie drużyna OSP Chrzanów. Natomiast na torze numer 1 przygotowuje się drużyna OSP Psary.
Również są zajęcia z stricte bojowej części, czyli jakieś rozwinięcia, ćwiczenia z wodą, z pompami, wszystko co wchodzi w zakres strażackiej
W dalszej kolejności na torze numer 2 wystąpi drużyna OSP Bolęcin i na torze numer 1 drużyna OSP Moczydło. Proszę o sprawne przygotowywanie się do konkurencji.
części bojowej.
Ogólnie no może teraz jeszcze nie, ale na przykład jak zrobimy te kursy, to będziemy też mogli pomagać, więc myślę, że to jest też fajne, że możemy pomóc drugiej osobie.
Możemy zająć sobie swój czas. To też jest najważniejsze.
Bardzo nam się podoba w tej straży.
Jesteśmy bardzo zestresowane w tym
Fajnie jest, tak.
Tak.
momencie przed wtyczkami.
Ale damy radę. Jesteśmy dobrze przygotowane.
Siebie na pewno damy radę.
Chciałbyś zostać zawodowym strażakiem?
A dlaczego nie?
A czy większość ma takie marzenia u was w drużynie?
A tak, dużo ma, na przykład Paweł, Kamil, Mateusz, i bliźniaczki, no.
Co takiego fajnego jest w straży?
No, można pomagać ludziom, odznaczenia na pewno można też dostać.
No ogólnie fajnie pomagać ludziom, ogólnie jest dobrze i git.
Ilość drużyn nam się troszeczkę powiększyła. Pracujemy w poszczególnych jednostkach przede wszystkim, żeby dziewczyny przyciągnąć do straży, bo to bardzo mocno integruje jednostki OSP, ale ta sytuacja jest chyba spowodowana tym, że coraz więcej nowoczesnego sprzętu i coraz więcej, no niestety trzeba się uczyć i trenować, żeby podołać tym wyzwaniom techniki, która przed nimi stoi. Ten nowy sprzęt, który teraz dysponują poszczególne jednostki, powoduje to właśnie, że to zwiększone zainteresowanie ochotnictwem w strażach pożarnych, bo jeszcze kilkanaście czy kilka, no powiedzmy ponad 20 lat temu była obawa, że przyjdzie czas, gdzie będzie nowy sprzęt, nowe samochody, a nie będzie komu wyjechać do pożaru. Dzisiaj powiat chrzanowski naprawdę może się czuć bezpieczny.
Łańcuch bezpieczeństwa wewnętrznego w kraju idzie w kierunku jednak dobrze zorganizowanej ochotniczej, czy dobrze zorganizowanego wolontariatu. Tu jest ta podstawowa, ta potężna siła. Ja zawsze powtarzam, że bez strażaków ochotników, nawet na przykładzie powiatu chrzanowskiego, niewiele byśmy zdziałali naszymi kilkoma specjalistycznymi zastępami, bo my jesteśmy przygotowani i dobrze spełniamy się w interwencjach takich mniejszych. Natomiast kiedy przychodzą duże zdarzenia, no to bez ochotników nie ma mowy o prowadzeniu działań na szerszą skalę, skutecznych działań.